Już za chwilę pokażę Ci, w jaki sposób optymalizuję reklamy na Amazonie, używając najnowszych funkcji, o których prawdopodobnie jeszcze nie wiedziałeś, że istnieją, lub może wiedziałeś, ale nie wiesz, jak i kiedy ich używać. I robię to na przykładzie brandu książki, która w grudniu zarobiła dla nas ponad trzydzieści cztery tysiące dolarów, więc zapraszam Cię na film. Jesteśmy w panelu reklamowym jednego z naszych najlepszych brandów, który zarobił ponad trzydzieści cztery tysiące dolarów w grudniu. I przyjrzyjmy się tutaj wynikom. Za chwilę będę optymalizował te reklamy. Pokażę Ci, jeśli jeszcze nie wiesz, na czym jakby to polega. Więc te reklamy, które ostatecznie okazały się działać najlepiej, to są dokładnie te. W tym brandzie jest jedenaście książek, które udało się stworzyć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, bo brand ten zaczął się no na początku, chyba pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego rozwinęliśmy go do takiego dużego sukcesu. Możesz zobaczyć, że tutaj są daty, kiedy się to wszystko zaczęło. Z reklam sprzedało się trzy tysiące ponad książek, a A C O S wynosił ostatecznie osiemnaście procent, czyli fenomenalny rezultat. Tutaj to wszystko jakby można zobaczyć. No to teraz wejdę w jedną z reklam i będziemy ją optymalizowali. Jest to reklama automatyczna, która dla tej książki zadziałała fenomenalnie, ale przypominam, że reklamę auto włączamy po jakimś czasie, kiedy algorytm jest już wytrenowany i wiadomo, o co chodzi w waszej książce. No i co? I jak tutaj widać, praktycznie całe to auto poszło na innego rodzaju, innego rodzaju książki, więc trzeba będzie teraz optymalizować. Ja przyjąłem, ponieważ ten ostatecznie ze względu na fenomenalne rezultaty sprzedaży udało mi się obniżyć niezwykle bid do śmiesznej stawki siedmiu centów, jak tutaj widać, ale zaczęliśmy oczywiście dużo, dużo wyżej. Mogliśmy sobie pozwolić na ogromną ilość kliknięć, zanim na przykład wydało się pięć czy dziesięć dolarów, dlatego tak bardzo nie przejmowaliśmy się tym standardem, o jakim się mówi, że trzeba dziesięć kliknięć, kiedy już jest, to trzeba wyłączać jakby albo wrzucić do negatyw, jak zaraz będziemy robić. Tutaj jest czasem nawet sto. Nie sprawdzaliśmy tej reklamy od jakiegoś czasu, ale dobrze, wejdźmy jako ostatnie sześćdziesiąt pięć dni. No i teraz, kiedy klikamy tutaj na kliks, pierwszy raz i drugi, to w tym momencie mamy od największego do najmniejszego i na przykład widzimy tutaj, że tu jest na tą książkę było sto siedemdziesiąt osiem kliknięć, ale nie było żadnej sprzedaży, więc co się powinno zrobić? Powinno się to wrzucić do Negative targeting w tym momencie. Tak, ja tutaj już wrzuciłem wszystkie te książki. Tom też sto czterdzieści trzy kliknięć, ale zobacz, że tak naprawdę to nawet nie dziesięć dolarów w sumie było wydane, tak? Tutaj to samo. sto siedemnaście kliknięć, dziewięćdziesiąt sześć kliknięć, osiemdziesiąt osiem kliknięć. Nie wiem, czy tą już wrzuciliśmy, chyba jeszcze nie. No to zobaczmy w takim razie, nie chcemy tej książki, bo jeśli jest siedemdziesięciu dwóch kliknięć, nic nie było, to pewnie nic dalej nie będzie, więc kontrol C zaznaczam, wchodzę w Negative Targeting. I teraz przez to, że nie są to keywords, tylko to są products, to przełączam na products. Tu już są te wszystkie dodane inne. Add. Muszę zmienić na Enter List. Klikam, kontrol V, czyli wklej. Klikam Exclude i Add Negative Product Targeting. I już na tą książkę nie będę więcej targetowany, tak? Ok, tu mi pisze, że failed to add, prawdopodobnie dlatego, że może już jakby był. No to ok, to w takim razie znowu wróćmy do Search Terms i zjedźmy sobie jeszcze niżej. sto, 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 tak, dokładnie sześćdziesiąt jeden, albo tu nawet pięćdziesiąt pięć i zrobimy dokładnie to samo. kontrol C, wchodzimy do Negative Targeting, Negative Products, add Negative, Enter List, ciach, kontrol V, siup. Zobaczmy, czy już go mieliśmy dodanego. O, tego nie było, jak tutaj widzimy, super. No i powtarzamy na tyle, że wydaje mi się, że moglibyśmy zejść sobie przynajmniej do dwudziestu w przypadku tej książki tutaj, czyli to wszystko byśmy użyli. Ja Ci nie będę zanudzać, pokażę Ci jeszcze raz dokładnie, jak to robię. Czyli na przykład biorę tą książkę, A S I N, pięćdziesiąt, tyle ma kliknięć, chociaż w rzeczywistości tylko trzy dolary wydała. Negative Targeting, Negative Products, add Negative Targets, Enter List, kontrol V, Exclude i, i już, i dodany. Super, tak? Czyli pierwszy sposób optymalizacji polega na tym, że wszystko, co ma zbyt dużą ilość kliknięć, wrzucasz do negative i w ten sposób budżet będzie coraz bardziej targetowany na to, co działa. Ale tą drugą fazą jest znaleźć te, które mają już sprzedaże, ale A C O S jest zbyt wysoki i nie zależy Ci na tym, na, na, na tej jakby książce. Ok, dobra, no to w takim razie, no, źle kliknąłem, jeszcze raz będziemy musieli wrócić.
Dobrze, to teraz tak, zobaczmy A C O S. Klikamy w tą tabelkę A C O S i tutaj mamy od najniższego do największego. To nas teraz nie interesuje, nas interesuje od największego. O właśnie, proszę. I tutaj co prawda mieliśmy jedną sprzedaż, no ale ten A C O S jest sto dwadzieścia osiem, bo mamy aż dwieście cztery kliknięcia, więc nie potrzebujemy tej książki. Czyli robimy dokładnie to samo. Kopiujemy, klikamy w Negative Targeting, Negative Products. Ja mówię, co jakiś czas to robię, więc nie wiem, które z nich mam, które nie. Jeśli będzie fail, to znaczy, że już jest. Zaraz się okaże. O, nie było, bo jest jeden produkt dodany. Super. Czy jeszcze coś? No siedemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt, myślę, że te też możemy się pokusić. Ja już teraz tego tutaj nie będę przy tobie robić. Super, już mamy to wrzucone do negatywnego targetowania. Kolejną rzeczą, jaką trzeba zrobić, to jest dokładnie odwrotnie, czyli do tej pory pozbyliśmy się tak zwanych złych jabłek, no a teraz musimy znaleźć tak zwane dobre jabłka w tej reklamie auto, czyli odwrócimy sprawę. Zobaczmy, jakie z tych stargetowanych przez nas produktów mają więcej niż jedno, jedną sprzedaż i mają zadowalający nas A C O S, tak? Czyli pominiemy wszystkie te, które mają jedną sprzedaż, bo to może być przypadkowe, ale widzimy do góry, że na przykład tu mamy dwa, dwa, pięć, dwa, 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 trzy, trzy i tak dalej. I ta sprzedaż tutaj jest, jeśli chodzi o A C O S, no naprawdę świetna, bo trzy sprzedaże, a zobaczcie, nawet nie ma jednego procenta. Co pokazuje, że te tutaj produkty, które Amazon nam stargetował, działają fenomenalnie. Więc nie pozostaje nam nic innego, jak skopiować je na osobną listę i stworzyć z nich osobną reklamę na produkty. A zatem skopiowałem ten, następnie kopiujemy ten A S I N, kontrol C, wrzucamy sobie kontrol V i powtarzamy ten proces z wszystkimi, które mają więcej niż dwie sprzedaże, znaczy więcej niż jedną sprzedaż. Z dwa, trzy, następna kontrol C, super, i następna kontrol C, kontrol V i następna kontrol C, kontrol V I jeszcze mamy dwie pozostałe. kontrol C, kontrol V i ostatnia kontrol C i kontrol V. Dobrze. Ja tutaj zrobię to tylko z jednej reklamy, ale docelowo, jeśli mielibyśmy więcej takich dobrych wyników dla tej konkretnej książki, no to oczywiście w tym momencie możemy zsumować, że ta lista będzie dłuższa. Ja nie tworzę takiej reklamy, dopóki nie mam przynajmniej tych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no to i tak jest bardzo, bardzo mała lista, ale myślę, że wystarczająca, żeby już rozpocząć. No to dobrze, to kopiujemy je wszystkie, kontrol C. My oczywiście tutaj też wiemy, jaki jest koszt za kliknięcie. Ten koszt za kliknięcie w tym przypadku jest siedem centów. Dla większości czasem tam jest sześć centów, bo na, e, na początku błędnie ustawiłem down only, teraz już dobrze wszystko poprawiłem na fix bids, bo zapomniałem się. No i w tym momencie e, wiem, że e, siedem centów to jest ten docelowy, do tego możemy zjechać. Oczywiście ja będę musiał ustawić to na początku dużo wyżej, żeby ta reklama zadziałała. Kiedy już książka jest wybrana, to musimy zmienić na Manual Targeting i w tym momencie z Keyword Targeting robimy Product Targeting. Super. Robimy Individual Products. Super, my nie chcemy tych tutaj żadnych podpowiedzi, bo my mamy swoją listę i robimy Exact. Tak, kontrol V. Tutaj i zaczynamy sobie od Custom Bid i mój Custom Bid ustawimy sobie na pięćdziesiąt, na czterdzieści dwa centy, bo ta nisza ma ogólnie niskie bidy. Super. I w tym momencie możemy sobie zjechać jeszcze bardziej tutaj w dół na Fixed Bids, bo od takich zaczniemy. Jeśli chodzi o negatywne, ja tutaj dodam, to nie jest książka dla dzieci, ale może być z nią pomylona, więc chcemy sobie wykluczyć kids, chcemy sobie wykluczyć boys, girls i free. Jeszcze children.
Ok. Ups, coś się mi tu nie dodało. Dobrze, no to dla mnie to nie ma tutaj za bardzo w tym momencie znaczenia. I jedziemy dalej. No i teraz, kiedy jest to już reklama tak zwana na skalowanie, czyli z rezultatów, które masz, w tym momencie warto skorzystać z Top of Search. Ja nigdy nie ustawiam Top of Search na początku, bo nie wiem, co będzie działało albo co nie, dobrze? Więc w tym momencie my sobie tutaj ustawimy, niech będzie to Top of Search, nie wiem, dziesięć, nawet te pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent. Tak, ja dodam sobie jeszcze zawsze dwa centy i napiszemy tutaj scaling products i już. To jest tytuł książki, początek. Ustawimy sobie tutaj budżet na dwadzieścia dolarów i wydaje mi się, że już to mamy. Zwróćcie się też proszę uwagę, że mamy również nową tutaj opcję, jeśli chodzi o audiences. To jest związane z najnowszym algorytmem Amazona, który chce pokazywać Twoją książkę na podstawie nie tylko i wyłącznie tego, co Ty sobie ustawisz, ale na podstawie zachowań tych osób, które Twoją książkę kupiły. Co to oznacza? To oznacza, że najważniejsze jest, jakie pierwsze osoby kupią Twoją książkę. Ponieważ to, jak one kupią Twoją książkę, to Amazon przeanalizuje te osoby i podobnym osobom będzie podpowiadał Twoją książkę. To znaczy, że im lepsze targetowanie na początku, nawet kosztem mniejszej ilości sprzedaży, tym później lepiej Amazon będzie podpowiadał dalej, komu te książki będą się pokazywać, szczególnie kiedy będziesz używać Broad i kiedy będziesz e, używać, e, kiedy będziesz używać e, autom, automated targeting, tak? Czyli reklamy automatycznej. W tym kierunku to się posuwa, już dokładnie robi to Meta, jeśli chodzi o Facebook Ads, tak zwany Advantage, i myślę, że no niedługo to będzie zupełnie jakby przejęte, więc nasze, nasze te pomysły będą miały coraz mniej, mniejsze znaczenie, jeśli chodzi o keywordy, co my chcemy wymusić na Amazonie, ale tam, tam będą nasze książki się pokazywać, kto je będzie kupował i ludzie podobni do nich. No i reklama jest już utworzona, a więc im dłużej w las, tym będę do niej dodawać kolejne tak zwane dobre jabłka, czyli przypomnę te produkty, które mają dwie sprzedaże lub więcej i które mają zadowalający mnie A C O S.
I ponieważ książka się bardzo, bardzo dobrze sprzedaje, ja wiem, że ona jest już bardzo dobrze zoptymalizowana. Amazon świetnie już wie, komu tą książkę pokazywać, dlatego utworzymy teraz kolejną reklamę automatyczną na niej, Automatic, Automatic Targeting, czyli Auto Ad, tak zwane. E, proponowany bid tu jest czterdzieści siedem, ja sobie na nim jakby zostanę, może troszeczkę podniosę go do pięćdziesiąt dwa jeszcze. Natomiast to, co zrobimy, to klikniemy tą funkcję i wybierzemy tylko i wyłącznie Close Match, tak, z tym bidem zero pięćdziesiąt dwa. Super. Dlaczego tak robimy? Robimy tak dlatego, że nie chcemy, żeby nasz budżet się rozstrzelił po tych wszystkich, tylko ja wolę zrobić jedną reklamę na to, drugie na lose, trzecie na substytuty i czwartą na complements. No to super. Negative keyword targeting, tak. Negative phrase, wybierzmy sobie, że nie chcemy, żeby było kids, boys, girls, children i free. Tak tutaj nie pamiętam, czy na poprzedniej nie chciałem jako exact, to byłby błąd oczywiście, więc to ma być jako phrase. No i co? Jedziemy dalej. Ustawiamy fixed bids, o czym już mówiłem wielokrotnie, dlaczego tak robię. E, tutaj sobie nie będziemy tym razem robić top of search, natomiast zobaczmy, na czym polega ta nowa funkcja audiences. Kliknijmy ją. Tak. No i teraz uwaga. Tutaj mamy takie dwie opcje. Zaznaczam, nie korzystaj z niej, z tej opcji, czyli pozostań tutaj, jeśli Twoja książka nie ma żadnej pozytywnej historii jeszcze zakupowej. Natomiast jeśli jesteś pewny i na podstawie danych z Twoich reklam wynika, że Twoja, że Amazon dobrze już wie, o czym jest Twoja książka i podpowiada jej, ją właściwym grupom odbiorców, no to w tym momencie możemy przełączyć sobie na tą kropeczkę, co oznacza, że ufasz Amazonowi, że on będzie tą książkę podpowiadał o osobom podobnym do tych, które już zakupiły Twoją książkę. I rozwijają nam się trzy opcje. Więc zobaczmy, o co chodzi tu w pierwszej. Czyli Amazon będzie podpowiadał tą książkę tym, którzy dodali do koszyka ale przez ostatnie trzy miesiące, ale nie kupili. Czy chcemy tym osobom pokazywać naszą książkę? No oczywiście, że chcemy, bo przecież to dali do koszyka. No to mamy, super. No i teraz to są osoby, które prawdopodobnie powinny kupić. Dodajmy sobie w takim razie dwadzieścia, ja lubię dodać zawsze więcej, dwa procent. Super. E, czyli te osoby, które to jest tak zwany porzucony koszyk, tak? Teraz tutaj przeczytajmy. Ci, którzy już kupili inne książki z tego brandu i ci, którzy zdaniem Amazona mają największą szansę kupić, tak? I to jest to, czemu ja ufam najmniej, <laughs> ponieważ ci dodali do koszyka któryś z brandów u mnie, a e, ja mam tutaj cały, cały brand mamy, a ci kupili inną książkę z brandu, tak? Czyli też miałoby duża szansa, żeby też tutaj sobie e, zmienić jakby na to. Czyli zachęcam, użyj pierwszego lub użyj drugiego. Super. E, nie tego trzeciego. Ja tutaj bym chciał ci, którzy dodali powiedzmy do, do, do koszyka. No to sobie ustawiamy tu w tym momencie, piszemy sobie auto, close and napiszę sobie dzisiejszą datę. Super. Tutaj budżet wcale nie musi być duży, dwadzieścia dolarów i będziemy klikać. No i ostatnia rzecz, czy pozwalamy Amazonowi, żeby zwiększył sam nasz budżet, kiedy jest duży trafik? Ja klikam, że tak. Dlaczego ja klikam, że tak? Ponieważ jak już mówię, jest to książka sprawdzona, książka, która ma kilkaset już reviewsów i książka, która wiem, że Amazon doskonale rozumie, o co w niej chodzi. No i robię launch campaign. Super, także mam nadzieję, że to wideo podobało Ci się. Możesz skomentować, jeśli masz jakieś pytanie, możesz zadać czy napisać do mnie, jakiego rodzaju treści Cię bardzo, bardzo interesują. Ja mam taką ogromną ochotę w ogóle pokazać Ci, zrobić cały film na temat dokładnie tego brandu, pokazać Ci faktycznie tą książkę, dlaczego ona tyle zarobiła, na czym to polega. Jeśli chciałbyś faktycznie zobaczyć tą książkę i może inne podobne, bo wydaje mi się, że jestem jedyną osobą, która nagrywa i publicznie jest w stanie pokazać książki. Nie boję się tego, to daj znać w komentarzu. Ja Cię serdecznie pozdrawiam.